Śmy, śmichy, chichy, czyli półpoważnie o humorze. Śmiech, mimo że, jak twierdzi Arystoteles, jest własnością człowieka, był w pohańbieniu od wczesnych wieków. Doceniony przez, przez Stagirytę w hierarchii kulturowej, miał się jednak nijak do dylematów bohaterów tragicznych. Raczej nie wyobrażamy sobie uchachanej Antygony czy rozhasanego Odyseusza. Bo kimże jest twórca niepoważny, który nie cierpi i zajmuje się li tylko błahostkami? Toż to po prostu lekceważenie sztuki wysokiej i artystyczne harakiri. Dopiero oświecenie uznało śmiech za pełnoprawne narzędzie dydaktyki, biorąc go na sztandary i kłując ostrzem satyry fałsz, zacofanie i hipokryzję. Hulanki i chichoty pochwalał arcywieszcz Adam, a i później noblistka Wisława limerykami trafnie spuentowała niejeden problem. W nie najweselszych czasach P R L uśmiech ratował życie, a kabaret czerpał inspirację z wszechogarniającej i siermiężnej ohydy czyhającej na każdym kroku. To też w aurze nostalgii wspomnieć można kilkuminutowe skecze emitowane przez radiową trójkę, rozpoczynające się słowami: Ahoj, przygodo! I płynące w eter krzepiące słowa. Jestem oberży światem i globetrotterem wędrownym, za pan brat z naturalną przyrodą. Innym razem bywało, że majster pouczał docenta. Jak coś się zrobi na zicher, na glanc, na szprync, na wieczne pamiątkę, trzaśnie musowo jak amen w pacierzu, bo wieczna jest tylko prowizorka. Bardzo Państwu dziękuję.
Mamy nawet regionalną gramatykę, ale ortografia powinna być wspólna w języku polskim i dlatego Rada Języka Polskiego, która nie ma uprawnień do tego, żeby wprowadzać jakieś nowe słowa, albo też sankcjonować już istniejące, albo też wyrzucać coś z języka, ma uprawnienia ortograficzne i może decydować, jaka pisownia jest aktualna. Ta pisownia się i tak czasem zmienia, bo słowa wchodzą do polszczyzny i nie od razu wskakują całym pędem, tylko wchodzą powoli. Najpierw są pisane z angielska, potem mogą, może być ich pisownia trochę zmieniona. No a to, że ludzie chcą być w, sprawdzani pod względem ortograficznym, chociaż przecież teraz internet wszystko i tak poprawia, no świadczy, że traktują tę ortografię w miarę, w miarę poważnie. Ja się bardzo cieszę, będąc w Ciechanowie, moim rodzinnym mieście, co roku i, i patrząc na, na, na tych państwa, którzy zdecydowali się pisać, pisać ortograficznie i sprawdzać swoją ortografię.
Jak pan profesor ocenia trudność tegorocznego dyktanda?
Trudno powiedzieć. To jest tak, że rzeczy, które w moim pokoleniu wydają się trudne, może już młodzieży wydają się łatwiejsze. Zresztą widzę tutaj ludzi w różnym wieku. Myślę, że nie było ono ekstremalnie trudne, ale tak jak to zwykle bywa, było dość żartobliwe, tym razem nawet o humorze. Zawsze rzeczy śmieszne też budzą w nas przyjazne, miłe nastroje.
Panie profesorze, czy ortografii można się nauczyć?
Tak, oczywiście można się nauczyć. Niektórzy będą się uczyli dlatego, że dla własnej satysfakcji, inni dlatego, żeby się nie kompromitować, a jeszcze inni dlatego, że uważają, że tego rodzaju umiejętność jest po prostu należna naszej tradycji językowej.
A czy tego typu dyktanda pomagają ćwiczyć?
Na pewno dyktanda pomagają w refleksji nad językiem i wszystko te, to, co służy zastanawianiu się nad językiem, podoba mi się, bo, bo zwraca uwagę na coś, co jest w kulturze, kto wie, czy nie najważniejsze.